Moi drodzy, i tym akcentem będziemy kończyć nasze zgromadzenie dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za przybycie. Wszystkie sprawy, o które walczyliśmy, zaczęły się toczyć. Miejmy nadzieję, że będą miały szczęśliwy finał. Wiem, że posłowie pracują, wiem, że ten dialog się rozpoczął. No, nic więcej na dzień dzisiejszy po tych 3 dniach nie jesteśmy w stanie zrobić. Zrobiliśmy i tak bardzo, bardzo dużo. Jest to pierwsza tego typu demonstracja od lat, która koncentrowała się na dialogu, koncentrowała się na rozmowie ze wszystkimi. To jest wasza zasługa, zasługa wszystkich, którzy mailowali, telefonowali do posłów, aby zainteresowali się sprawą. Liczymy na rozwiązanie problemu gazu, liczymy na abolicję w zakresie Nowego Ładu. Zobaczymy, co z tych wszystkich politycznych obietnic się spełni. Będziemy to na bieżąco monitorować i o wszystkim was informować. A na koniec sprawa mniej przyjemna. Tutaj, gdzie jest Patryk? Patryk? Gdzie jest Patryk? A, i nie ma. Gdzie jest pan Patryk od wszystkiego? Od całego sprzętu. Biegnie. Pan Patryk biegnie. Słuchajcie, mam gorącą prośbę, abyście pomogli, bo trzeba zebrać sprzęt, który on przywiózł. O, to jest ten pan. Już ma klucze w ręku, jak dobry przedsiębiorca, pracuje. On zrobił, chciałem Patrykowi bardzo serdecznie podziękować, zrobił ogromną robotę organizacyjną i wszystko, uwaga, za swoje, więc to jest podwójne brawa, nagrodźmy Patryka brawami. I teraz trzeba mu pomóc pozbierać scenę, nagłośnienie, pytajcie go, w czym może pomóc i pomóżcie to wszystko pozbierać. Tak samo Kubie chciałem podziękować. Gdzie jest Kubuś? Kuba! Chodź, tam jest Kuba. Kuba też bardzo nam pomógł organizacyjnie, był od samego początku tego naszego miasteczka. Również ma mnóstwo rzeczy tu do zwinięcia. Ten cały namiot gastronomiczny, który teraz jest taką cieplarnią, to także namiot wolności też potrzebuje wsparcia, żeby to wszystko popakować, więc bardzo was proszę, pomóżcie. Dziękuję wam jeszcze raz. Super robota. Dzięki.
I tak kończymy.
Tak więc tak zakończył się protest pod Sejmem. Tutaj rozsypano ryż, maseczki Morawieckiego, no i trumna chyba dla niego.